Redukcja liczby regulacyjnych urzędów, których jest aż 6, i licznych inspekcji kontrolnych. Wszystkie nas kontrolują, cokolwiek robimy, jest ich ponad 15. Powinna być także dokonywana systematyczna wycena działalności każdego urzędu, ile przynosi korzyści dla państwa i dla obywatela, a ile przynosi strat, ile kosztuje. Nie chciałabym, żebyśmy tutaj stworzyli wrażenie, że urzędnicy to jest jakiś pasożyt, który na nas pasożytuje, bo pamiętajmy, że urzędnicy muszą stosować prawo i często nie są winni treści tego prawa. To nie jest ich wina, że politycy często głosują, nie wiedząc nawet na co głosują. Po prostu wciskają przyciski tak, jak mają napisane w instrukcji, ale często też, i byłam tego wielokrotnie świadkiem, głosują przeciwko ustawie rekomendowanej przez przeciwnika politycznego. Trzeba zatem dokonać generalnego przeglądu prawa i przede wszystkim skończyć z tą biegunką legislacyjną, z prawem zmiennym, niespójnym, niezrozumiałym, z kilkunastoma tysiącami stron przepisów, które powstają co roku i które my musimy, obywatele i przedsiębiorcy, musimy opanować.